Mam wrażenie, że mieliśmy już taki dowcip kiedyś w przeszłości, ale dalej mnie śmieszy. Steve Rogers mówi do Hydry: Potrafię napisać Java code w Pythonie. Hydra go się pyta. Ta? Jak? Print, otwórz nawias, cudzysłów, Java code, zamknij wszystko. Hydra na niego się rzuca, bo nie lubi dowcipu. A w dzisiejszym odcinku Praktyki Inżynierów, dwie prace, jeden dev, czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest odcinek na 20 października 2022. Więc tak w sumie ciekawie, bo jest 2, 10, 20, 22. Jakby to nie było 22, tylko 20, to byśmy mieli ciekawe, takie fajne liczby. Anyway, czy mam dzisiaj jakieś ogłoszenia parafialne? Nie. Jedynie muszę zaznaczyć, że dzisiejszy mem był Maćka Trojniarza, a w poprzednim odcinku był od niego artykuł, więc he's on the roll. I mam wrażenie, że chyba któryś z materiałów w dzisiejszym odcinku on też mógł podesłać, ale niestety nie miałem tego w notatkach. Naszym pierwszym materiałem jest dyskusja poświęcona dobrym praktykom software inżynierów. Jest to coś, co się u mnie dość często... Coś bardzo głośnego jest na dworze, słychać. Temat jest to coś, co się u mnie dość często przewija, bo bardzo mi zależy na tym, ale czym bardziej jestem w różnych firmach i tym bardziej widzę, ile jest różnych tematów do pociągnięcia, zawsze jest to dyskusja, ile czasu na to poświęcić, bo gdzieś w końcu, w którymś momencie my musimy podjąć decyzję dostarczanie, robienie swojego, a usprawnianie. Z jednej perspektywy Unicorn Project, jeśli chodzi o praktyki, mówi, że usprawnianie jest ważniejsze niż wykonywanie pracy, że powinno być priorytetyzowane wyżej. Mój problem w tym jest, zwłaszcza z takim osobami jak ja, które mają bardzo wysoko arrangera, ja lubię tweakować, usprawniać rzeczy i gdzieś musi być ten balans. I wiele z tych rzeczy, o których autor tu mówi, ja się z nimi w pełni zgadzam, ale to nie są rzeczy, które łatwo wprowadzić, które da się wprowadzić z dnia na dzień. W każdym razie autor przechodzi przez te różne rzeczy. Pierwsza, która mi się najbardziej spodobała, jest trzymanie dokumentacji w kodzie, bo wtedy można na poziomie PR-a wręcz wymusić aktualizacji dokumentacji. Pomysł mi się bardzo podoba, ale mam jedno zastrzeżenie. Jak kiedyś dawno temu rozmawialiśmy, jest wiele typów dokumentacji. Jest dokumentacja techniczna, są tutoriale dla użytkowników i wiele, wiele innych rzeczy. I w tym wypadku pytanie, czy ta cała dokumentacja powinna żyć w kodzie. Na przykład use case'y, test case'y to też jest forma dokumentacji artefaktów. Nie jestem wielkim fanem test case'ów, od tego zacznijmy, ale użyjmy tego przykładu. I co, one też powinny żyć w kodzie?
Że po prostu, no, sorry, nie przejmujemy się tą dokumentacją. Więc pomysł jest fajny, ale trzeba pamiętać, że jednak są inne dokumentacje. Mimo wszystko zastanawiam się, czy na przykład w ramach pull requesta nie powinno być pole dokumentacja jest aktualizowana i link do dokumentacji. Natomiast to jest co fajne jest w tym wypadku, czego nie, jest większy problem w innych rozwiązaniach. Możemy mieć dokumentację per wersję bardzo łatwo kontrolowaną. Idąc dalej i coś, co mi się bardzo podoba, mimo że wiem, ile to kosztuje zrobienia i nie spotkałem się jeszcze w mojej karierze dobrze zrobionej rzeczy. W sensie czytałem o takich, słyszałem, widziałem dema z takich, ale żeby w firmach, gdzie byłem, gdzie coś się zaczęło dziać, doszło do tego etapu, to nie jest. A mianowicie bardzo dobry mechanizm do tworzenia danych testowych. Taki, że możemy sobie wygenerować dowolną sytuację on the fly, możemy sobie bardzo stworzyć te dane, żeby odtworzyć nawet sytuację z produkcji. Pomysł mi się bardzo podoba. Dalej są tematy takie jak migracja danych, tworzenie sobie templatki pod projekty, komponenty, to są te super rzeczy. Kolejną rzeczą, którą autor porusza i tu jestem trochę bardziej, gdzie dałby się dyskusję, jest automatyczne formatowanie kodu. Bardzo lubię takie rzeczy, mam nawet u nas w wypadku automatyzacji mamy wpięte, że w ramach hooka gitowego, zanim zostanie wykonany commit, lokalnie jest kod prettierowany. Problem jest z tym, że nie zawsze to dobrze działa i czasami się zastanawiam, czy na pewno chcę to zachować, czy może lepiej to wyłączyć i jednak zostawić, żeby to się działo tak w bardziej świadomy sposób, bo mamy na przykład problem, jak mamy długi string z jakimiś w danych testowych, że Prettier go potrafi dziwnie sformatować i później jest dużo zabawy, czy powinno się wyłączyć Prettiera na ten plik, na ten fragment pliku i tak dalej, i tak dalej, więc w tym wypadku powoli patrzę, czy tych edge case'ów nam nie wyskakuje za dużo, bo jak jest jeden na ruski rok, to wiadomo, nie ma co się przejmować, ale ostatnio było tego tyle, że zaczynam to rejestrować, więc trochę muszę o tym myśleć. Kolejna rzecz, która jest moim zdaniem super, ale to jest bardzo długi wysiłek, zwłaszcza jeśli robimy to bardzo późno, to jest, że powinniśmy mieć bardzo zautomatyzowany proces tworzenia nowych deploymentów, nowych środowisk. Dosłownie do tego stopnia, że jakbyśmy mieli możliwość robienia środowiska per branch, to byłoby super. Czyli powiedzmy, robimy sobie, mamy task w Jirze, który ma na przykład numer, nie wiem, task myślnik 888, to w momencie, gdy zaczynamy pracę na ten task, to jest po prostu tworzone środowisko task myślnik 888 i tam możemy sobie wszystkie rzeczy sprawdzać. Są firmy, które tak mają i ogólnie to jest dobry pomysł. No, ogólnie, więc tak podsumowując, zgadzam się z wszystkimi praktykami, które autor zaznacza, ale bym powiedział, że to są praktyki, które wymagają już odpowiedniego poziomu organizacji i odpowiedniej ilości czasu i pieniędzy na to. Są firmy, gdzie powiedziałbym, są rzeczy, które uważam są ważniejsze do naprawy, poprawienia niż te rzeczy, które są wymienione tutaj.
Nasz drugi artykuł wchodzi w dyskusję trochę bardziej etyczną. Jak tytuł wskazuje, jest to temat jednego dewelopera, który ma dwie prace. I żeby doprecyzować, chodzi o dwie full-time joby, czyli pracujemy 8 godzin, jesteśmy rozliczani nie z naszych godzin. I autor wchodzi w dyskusję, czy to jest uczciwe, czy jest sensowne. Między innymi wspomina o stronie, która się nazywa Overemployed. Też o tej stronie ostatnio usłyszałem. Trochę się łamię, czy gdzieś ją tutaj umówić, ale chyba to jest jedna z takich rzeczy, które nie wiem, czy bym chciał tutaj omawiać. I autor właśnie mówił o tym, że jak się okazuje, jest dużo osób, które pracuje na dwie prace, że ma dwie prace pełne. I to jest bardzo ciekawa sytuacja. Skąd ona się bierze? Ja sam może nie tyle mogę powiedzieć wprost, że to osoby robiły, ale znam case'y, gdzie było bardzo ostre podejrzenie, że taka osoba była. W Test Army był na przykład jeden taki pracownik, nie w moim dziale, ale faktycznie, że jego przełożony miał bardzo duże podejrzenie, że ta osoba nie pracuje, że nie pracuje tylko dla nas. O co chodzi? Bardzo często go nie było na Slacku. W teorii nie był bardzo responsywny, bo jak się do niego napisało, to już był responsywny. Ale na przykład jak było trzeba go gdzieś na szybko na call, kiedy wiadomo, że u klienta nie miał calla i tak dalej, nie, bo w sensie u klienta, bo Test Army to jest tak, że software house, w cudzysłowie, miał calla, to nie potrafił, nie był jakoś dostępny, żeby zaraz, że powiedział, że za 5-10 minut i były takie różne sytuacje. W każdym razie nic, co by, każda z tych rzeczy z osobna nie jest problematyczna, ale było takich dużo rzeczy. Do tego stopnia, że były dyskusje, że tak naprawdę poziom pracy, jakość pracy, jaką wykonywał w trakcie rozmowy rekrutacyjnej, kompletnie się nie zgadzał z tym, co on sobą prezentował w pracy. Wtedy byłem bardziej jakoś niespecjalnie przekonany do tego, że to gościu mógł pracować na dwie prace, ale tak z perspektywy czasu chyba coraz bardziej się do tego skłaniam. Jest to o tyle też ciekawy dla mnie materiał, bo po części wraz z rozwojem ITea Morning, po pierwsze ITea Morning też dużo czasu zajmuje, teraz od czasu do czasu wy się do mnie odzywacie z różnymi prośbami o konsultacje i tak dalej. I one zaczynają pochłaniać mnie coraz więcej czasu. Z reguły staram się robić to po godzinach pracy, ale czasami zdarzają się sytuacje, że w godzinach pracy też mi się zdarzy to zrobić. W teorii w Displate'cie wiadomo, jestem mi tak mówione, że ja jestem bardziej rozliczony z efektów, a nie z godzin, ale no też staram się być uczciwy względem niż. Na przykład dzisiaj mnie czeka dość długa, powiedzmy jeszcze siedzenie przy komputerze, żeby pewne rzeczy zrobić, bo w ciągu dnia nie najlepiej się czułem i no, nie spędziłem tyle czasu, ile powinienem. Więc te tematy takie właśnie dwóch prac, wielu prac są gdzieś mi w miarę bliskie, chociaż nie wyobrażam sobie osobiście pracy na dwie pełne prace. Autor też tam porusza, że on sobie tego nie potrafi wyobrazić. W pewnym momencie już trzeba zacząć jakoś to patrzeć, jakoś to dzielić. Znam trochę osób, które pracują na half-time. Znam trochę innych osób, które na przykład mają dogadane wprost, że prowadzą te szkolenia i mają dogadane w pracy, że jest tam w pełni akceptowane, że ileś tam dni w miesiącu ich nie będzie, prowadzą szkolenia, więc jest dużo opcji. Jestem ciekaw, jak wy o tym wszystkim sądzicie, gdzie dla was przebiega ta linia, co jest dla was akceptowalne, a co nie. Podsumowując, w dzisiejszym odcinku przyjrzeliśmy się sobie dobrym praktykom i nie, programowania i nieetycznym praktykom, jeśli chodzi o to, czy powinniśmy pozwalać sobie na dwie prace full etat. Ja jestem przeciw, ale no podejrzewam, że są osoby, które tak robią. No bo też są firmy, gdzie niby chcą nas na pełen etat, ale tej roboty na pełen etat też nie ma. Tylko czy to znowu jest fair? No to wszystko na dzisiaj i widzimy się jutro.